W takich meczach czy musimy pokazywać charakter, tym bardziej, że, że nie ciąży na nas żadna presja. Chcemy się pokazać jak, jak z najlepszej strony i, i, i zająć jak najwyższe miejsce w tabeli się uda na koniec sezonu. No tak jak powiedziałeś, no, mecz równy, zarówno my mieliśmy trochę szczęścia, jak i, jak i, i, i Piast, ale, ale myślę, że wynik remisowy jest sprawiedliwy. Staram się pomóc jak, naj, jak, naj, jak, naj, tylko, jak najbardziej tylko potrafię drużynie, tak? Czy to jest interwencja w obronie, tak? Czy, czy to jest podanie do przodu. No, robię co mogę i mam nadzieję, że ten występ mogę ocenić na plus.
Jeden do jednego.
Teoretycznie jesteśmy zadowoleni, ale wiadomo, zostało tam jeszcze cztery kolejki i, i chcemy powalczyć o to, o, o jak najwyższe miejsce w tabeli. Pozdrawiam tutaj Sebastiana Wojciechowskiego. <laughs> I generalnie jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek nie, nie osiadamy na laurach, tak, bo nic nie zdobyliśmy tak naprawdę, mamy utrzymanie pewne, środek tabeli, ale chcemy o te piąte, piąte miejsce, szóste się pokusić jeszcze, tak, na koniec sezonu.